Dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Jest piątek, jest już, słuchajcie, godzina 13, czyli jest dość późno jak na mnie z rozpoczynaniem vloga, ale wiecie, chciałam poczekać, aż Alanek pójdzie spać, żebym mogła sobie wtedy na spokojnie coś tam do Was pogadać. Alanek dzisiaj wstał w ogóle bardzo późno, bo wstał prawie w pół do dziesiątej. Naprawdę. I wcale w nocy się nie budził, przespał całą noc. Po 6 dopiero obudził się, zjadł mleko i poszedł dalej spać i spał aż do wpół do dziesiątej. Także naprawdę możemy pospać przy małym póki co. Mój mąż dzisiaj też miał w ogóle na 12 do pracy. Także nawet on wziął małego tej wpół do dziesiątej, a ja jeszcze sobie godzinkę po prostu pospałam. I wiecie co, ja nie wiem, co ja mam. Kiedyś tak nie lubiłam aż tak spać, a teraz gdyby jeszcze Adrian nie przyszedł i mnie nie obudził, to ja nie wiem, do której ja bym spała. Fakt też, że oni, wiecie, co chwilę wchodzili, bo a to mały potrzebował się przebrać, a to mały potrzebował zmienić pieluchę. Co chwilę wchodzili, także to nie był taki sen przez tą godzinkę dłużej. No ale super miał dzisiaj po prostu Alanek noc. Podejrzewam, że może jest to, wiecie, też spowodowane tym, że on w dzień teraz śpi jedną drzemkę i śpi tą drzemkę różnie. Czasami tylko godzinę, czasami dwie. Wczoraj spał dwie akurat, także no ale później już długo po prostu nie śpi, bo już praktycznie od 13:30 zazwyczaj już nie śpi i sobie może po prostu w nocy to rekompensuje, że tak dłużej śpi. Teraz dopiero poszedł spać, bo położyłam go spać 12:30. Zanim sobie tam zasnął, to nie wiem, bo on tak w dzień na drzemki zasypia sam, ja go kładę do łóżeczka, utulam go i wychodzę i on zasypia sobie sam. Widziałyście tutaj, że komponowałam teraz zestaw kul, bo przyszły wczoraj, słuchajcie, wczoraj o 21:00 już Alan śpi, nagle domofon dzwoni. Kurier właśnie przyniósł kulki z cottonowelove. Ja bardzo lubię stamtąd kulki i do Alanka dokompletowywałam, bo ja miałam już ten zestaw wcześniej i domawiałam tylko te białe kulki i kilka miętowych, bo te miętowe też już wcześniej miałam. No i my sobie zamówiliśmy taki ten zestaw z takimi srebrnymi Tylko ja, słuchajcie, ten zestaw zamawiałam. Cottonowe ma też taki dział wyprzedaży, coś takiego i to jest taki zestaw, który miał po prostu gdzieś tam naprawdę minimalne wgniecenia, nawet nie wiem, czy o na przykład ta czarna kulka, ja jej akurat nie wypchałam nawet, bo zazwyczaj wypychałam te wgniecenia, gdzie tam były, tylko że to nie będzie tego widać nawet jak to będzie sobie wisiało. Zaraz idę właśnie powiesić tamte kule. Te Alana kule tak w sumie to też już są takie powgniatane. No ale będzie okej właśnie już do Alanka. Dzisiaj właśnie wieczorem malujemy Alana pokój, znaczy wieczorem, no jak przyjdzie mój mąż z pracy, bo dzisiaj jest do 18 w pracy. Alan dzisiaj jedzie do moich rodziców i już po 16 mój tata go właśnie zabiera. No i my będziemy brali się, ja w ogóle mam w planie przez ten okres, kiedy już Alanka nie będzie, a zanim wróci mój mąż, nagrać kilka filmów na kanał główny. Także myślę, że już po weekendzie, a może jeszcze dzisiaj, jeżeli też znajdę trochę czasu, to obrobię ten film i wstawię Wam na karakorolla TV. No a później będziemy się już brali za malowanie. Wiecie, samo malowanie nie zajmuje dużo czasu, ale najpierw trzeba wszystko poobklejać, listwy, te ościeżnice, drzwi, no wiadomo, wszystko trzeba po prostu poobklejać i podejrzewam, że to zajmie nam naprawdę najwięcej czasu, plus do tego jeszcze malowanie rogów i tak dalej, to zajmie najwięcej czasu. Podejrzewam, że jeszcze jutro też będziemy musieli malować, bo zanim właśnie to wszystko poobklejamy i tak dalej, to zejdzie trochę czasu. No i oczywiście też trzeba powynosić z pokoju, podejrzewam, że zabawki, a meble to może po prostu wszystko na środek, no to zajmie najwięcej przygotowanie do malowania. Tak właściwie. Także tak, no tak dzisiaj będzie wyglądał ten dzień. Wczoraj byliśmy na zakupach. Słuchajcie, wiecie, że zawsze jeździmy na zakupy do Tesco. A wczoraj tak stwierdziłam, że kurde, może pojedziemy do Biedronki, bo tak szczerze mówiąc, to w ogóle nie miałam wczoraj ochoty na zakupy, bo właśnie byłam taka niewyspana, bo Alan nie spał w nocy, ja też późno zasnęłam na noc, wcześniej się obudziłam i taka byłam naprawdę zmęczona i tak mi się nie chciało jechać do tego Tesco, bo u nas Tesco jest po prostu w galerii handlowej. Czyli to się wiąże już z takim, wiecie, większym łażeniem i Tesco jest w ogóle większe, tak? No i stwierdziliśmy, że pojedziemy na te zakupy do Biedronki i byłam taka w ogóle zadowolona z tych zakupów, naprawdę. Bardzo, bardzo dawno nie robiłam zakupów w Biedronce, a tam można naprawdę, słuchajcie, pokupować przeróżne fajne rzeczy, także naprawdę jestem zadowolona i sobie stwierdziłam, mówię do męża, że może zaczniemy teraz jeździć do tej Biedronki na te zakupy, bo naprawdę można fajne rzeczy pokupować tam.
Ogarniam tego wszystkiego.
Słuchajcie, chciałabym jeszcze podziękować w ogóle wszystkim osobom pod moim ostatnim vlogiem, które mi napisały wszystkie przychylne komentarze. Naprawdę bardzo Wam dziękuję. Chciałam podziękować tutaj tak ogólnie, bo takie, wiecie, pisanie pod każdym komentarzem dziękuję za wsparcie, dziękuję za wsparcie byłoby takie, no, monotonne. Dlatego chciałabym tutaj naprawdę, ja przeczytałam każdy komentarz, tam jest 200 komentarzy pod tym filmem i uwierzcie mi, że ja przeczytałam każdy komentarz i za każdy bardzo dziękuję. Oczywiście pojawiły się znowu jakieś takie, wiecie, krzywe komentarze, ale ja tego się spodziewałam i, że tak powiem, od razu je skasowałam. Także jeszcze raz bardzo serdecznie Wam, dziewczyny, dziękuję, że tak zdrowo do tego podeszłyście. Wiele z Was też mi napisało, że wiecie, że nigdy nie komentują, ale w tej sprawie po prostu już nie wytrzymały i musiały zabrać głos. Ja, że tak powiem, chciałabym uciąć już ten temat komentarzy, bo powiem Wam szczerze, że wiecie, jeszcze odniosłam jakie wrażenie, że bo jedna z dziewczyn napisała mi, że ja wchodzę właśnie w konwersację z osobami, które piszą mi negatywne komentarze, a jak ktoś mi napisze pozytywny, to ja wtedy nie odpisuję. No i wydaje mi się, że ta osoba po prostu chyba nie ogląda vlogów, czy nie czyta komentarzy, bo ja raczej odpowiadam na wasze właśnie komentarze, a właśnie na negatywne nigdy nie odpowiadam, tylko zazwyczaj je usuwam albo ich kompletnie nie komentuję. Pod ostatnim filmem, tym przedostatnim, to był pierwszy raz, kiedy właśnie odpowiedziałam na negatywne komentarze, także słabo rozszyfrowujesz moją osobę, jeżeli tak uważasz. I chciałabym, i też zauważyłam, że wiecie co, pod tym ostatnim filmem też ktoś napisał już taki, no tak idiotyczne rzeczy, słuchajcie, po prostu naprawdę, aż nie będę tego powtarzała, że tak jak gdyby chciał, wiecie, żebym ja też się przyczepiła do tego komentarza, roztrząsła tą sprawę i żeby on, że tak powiem, wszyscy przeczytali ten komentarz tej osoby, że wiecie, trochę tak się wybić na tym złym swoim komentarzu. Odniosłam takie wrażenie, bo on był tak po prostu przesadzony i idiotyczny, taki właśnie w tę drugą stronę, dlatego stwierdziłam, że już jest właśnie koniec roztrzęsania, już nie czytam żadnych komentarzy, nic i tak dalej, i tak dalej. Też mi pisałyście, żebym nie brała tego do siebie i ja ogólnie nie biorę takich rzeczy do siebie. Ja wtedy nagrałam te moje wypowiedzi na gorąco. Na gorąco u mnie zawsze jest tak, że o matko, nawet jak wiecie, gdzieś, nie wiem, jestem gdzieś w jakimś sklepie, coś mnie oburzy, to po prostu jestem mega wściekła, mam zamiar napisać skargę, coś tam, coś tam. Ale z czasem to przechodzi, naprawdę. Na przykład tak mam z Pocztą Polską, napiszcie mi, czy też tak macie, czy u Was w ogóle tak jest. Bo sprawa taka, że listonosze nie zostawiają awiza, ja mieszkam na czwartym piętrze i listonoszom nie chce się wchodzić, nie zostawiają awizo, to wiecie, to jest naprawdę, aż było głośno o tym chyba w telewizji, ja to gdzieś słyszałam.
No i też nie zostawiał u mnie raz, drugi, trzeci, jeszcze jak tam, wiecie, byłam sama, no to mogłam sobie latać na tą pocztę po te paczki, a czasami, wiecie, na coś się czeka i w ogóle i tego nie ma i nie ma. No i trzeba iść to samemu odebrać. Dobra, w końcu tam zadzwoniłam, no i że tak powiem, to się poprawiło, ale słuchajcie, to już też było któryś raz, że na przykład zamówiłam coś na Allegro, wiecie, no i to nie przychodzi, nie przychodzi, no to piszę do tego sprzedającego, że wiecie, że już zamówiłam jakiś czas temu, a to do mnie nie przyszło. No i wtedy sprzedający pokazuje mi, wiecie, numer przesyłki i że w statusie jest, że ta paczka czeka już na mnie, że już była 2 razy awizowana, a wiecie, u mnie ani żadnego awiza w skrzynce, czy czasami przysłałem awizo SMS-em, nie wiem od czego to i jak zależy, nie ma nic kompletnie. Gdybym nie napisała do tego sprzedającego, straciłabym paczkę, tak, bo na przykład już było, wiecie, tyle dni, że zaraz ta paczka by wróciła. I teraz właśnie mam taką sytuację, bo też zamówiłam sobie podkładkę pod mysz na Allegro, no i napisałam też do tego sprzedającego. No i on mi napisał, że ta paczka była 2 razy awizowana i już do nich wróciła w ogóle. A ja tak, ani żadnego awiza w skrzynce, ani nie wiem, przez SMS, ani nic. Poza tym, no ja raczej siedzę w takich godzinach, kiedy listonosz pracuje, tak, czyli do tej godziny na pewno 17 siedzę w domu, czyli po pierwsze nie powinno być żadnego awizo, a po drugie, jeżeli to gdzie w ogóle jest to awizo? No i ta paczka teraz wróciła do tego sprzedającego, no i nie wiem, no ten sprzedający będzie oczywiście reklamację robił, tak, no i ale oczywiście, wiecie, no na przesyłce stratny jest w tym momencie klient, pomimo, że to nie jest jego wina, tylko to jest wina poczty. Nie wiem, jak to się już rozwiąże. Naprawdę po prostu z tą pocztą są takie ceregiele, że napiszcie, czy w waszych regionach też tak jest, czy to po prostu w moim mieście, czy to może konkretnie tylko moja placówka ma takie jazdy, bo naprawdę już ileż można. <sighs> To tak, dzisiaj w ogóle nie mam obiadu. Nie wiem, co zjem w ogóle na obiad. Może zamówimy sobie właśnie po prostu pizzę później, bo i dzisiaj zjadłam później śniadanie, przez to, że tak wstałam, także obiad zawsze jem o 17:00. To teraz może mi wyjdzie tak, że po prostu zamówimy sobie pizzę, jak przyjdzie mój mąż z pracy. I tak na szybko zjemy sobie właśnie pizzę. Także nic Wam tutaj ciekawego nie pokażę, bo pisałyście mi właśnie, żebym pokazywała Wam jakieś propozycje na obiady. Także dzisiaj nic Wam ciekawego raczej nie pokażę. Ja sobie oglądam teraz Przepis na życie. Taki stary serial. Podejrzewam, że wiecie, o co chodzi. No i co? Będę się brała trochę tutaj, muszę poogarniać, popakować Alana. Nie mam pojęcia, ile on teraz pośpi. 12:30. 13:30 to będzie zaraz. Ta godzina, jak on zasypia, to mija zawsze po prostu jak 5 minut. I no może do 14:30 to wtedy musi wstać, zjeść.
No, to będę się łączyła później. Słuchajcie, ja już nagrałam dla Was makijaż. Propozycję makijażu na walentynki, no i w ogóle taki makijaż i on po prostu wygląda przepięknie. No naprawdę, jestem sama w szoku, że tak się pięknie pomalowałam, ale to nie oddaje tego niestety ani ta kamera, ani ta kamera nie oddaje w ogóle tego, jak wyglądam tu w lusterku. A jakbym pokazała się tu w lusterku? Nie, no to też nie odda niestety. No way. Także już niedługo będziecie mogły zobaczyć taką moją propozycję. Taka, ja bym ją nazwała taka malinkowa. Taka malinkowa propozycja na walentynki makijażu. Jak Wam się podoba? Ja tak lubię oglądać, robić takie makijaże i w ogóle, ale czy są one u mnie jakoś bardzo oglądane? No nie wiem, ale ja się sobie bardzo, bardzo podobam i jak tylko w dzień walentynek będę miała czas, żeby się tak pomalować, to na pewno się tak pomaluję, ze względu na to, że my idziemy z malutkim. Zobaczcie na oczko. Naprawdę po prostu wygląda tak ładnie. Bardzo mi się podoba i jestem z siebie dumna. Alanka już nie ma z nami. Już od 17, czyli właściwie już od półtorej godziny. Muszę chyba zamówić jakąś już pizzę, bo jestem głodna. Także tak właśnie Alanek już pojechał do moich rodziców i zaraz przyjeżdża mój mąż i wtedy będziemy jedli sobie chyba jakąś pizzę. Zrobiłam już oczywiście masę zdjęć. Żadne nie wychodzi tak, jakbym chciała, ale to jest standard, zawsze tak jest, bo chciałabym, żeby jak najbardziej po prostu oddało ten kolor, ten kształt, który udało mi się uzyskać i w ogóle, a tak nie jest. Wierzcie mi tylko na słowo, że w rzeczywistości cały ten makijaż, nie tylko oka, ale i w ogóle twarzy i ten rozświetlacz i to wszystko wygląda 1000 razy lepiej, naprawdę. Słuchajcie, jest 20 po 23, a my mamy pomalowany po prostu jeden kolor, czyli dwie ściany i to pierwszą warstwą. Tak niestety poschodziło przy tym całym oklejaniu, wynoszeniu wszystkich zabawek i tak dalej, i tak dalej. Także teraz bierzemy się, mąż myje wszystko, te rynienki, wanienki, czy jak to się nazywa, i bierzemy się za drugi kolor. Ja właśnie w takim wydaniu glam dzisiaj postanowiłam malować ściany, także jeżeli chodzi o to, czy jestem zadowolona, to póki co, wiecie, ani kolor, ani wykonanie, bo pierwsza warstwa jeszcze tak przebija, kolor jest mokry, czyli jest taki mocniejszy.
A my robimy sobie krótką przerwę chyba, nie? I lecimy dalej. Przyniosłam storczyki z tamtego pokoju, bo niestety one nie mogą tam stać u Alana w pokoju. Poza tym tam jest, w tamtym pokoju, z tamtej strony po prostu jest umieralnia dla storczyków i zobaczcie, ile ja mam storczyków, ale one niestety będą musiały tutaj stać, bo ja nie mam innego miejsca, gdzie one by mogłyby stać, także zobaczymy, jak będą się mieścić, jak to będzie w takim codziennym użytkowaniu. Jest godzina za 15, słuchajcie, pierwsza i my skończyliśmy malować pierwszą warstwę. Teraz to sobie akurat przez noc dobrze doschnie. No i jutro pomalujemy po prostu drugi już raz i wtedy jeszcze tam parę godzin poczekamy, aż to po prostu wyschnie i będzie można już tak praktycznie ustawiać meble. Teraz te farby tak długo aż nie schną tak naprawdę. Niby jest napisane, że od 2 do 4 godzin, także zobaczymy. No i tyle. Idziemy się myć. Może jeszcze coś pooglądamy i kładziemy się już spać, bo jutro znowu czeka nas trochę pracy, bo oprócz malowania no jeszcze będziemy już przykręcać, wkręcać różne rzeczy. Także do zobaczenia, do kolejnego vloga. Trzymajcie się. Pa, pa.